Ciemo, siema, o tej porze każdy wypić może, jakby nie było, jest bardzo miło, nie? Normalnie walimy to, co mamy, nie? Tak milimy, normalnie. Na lewo to nie zgrzeba, jakby nie było, jest bardzo miło. Wolnie, bo to jest jednak pan jak pij od nowa. Dwa łyki były dla fila, stylistyki. Rapijemy pod BWA, bo to jest artykuł 202, nie? Ej, spoko, lojcik, blonik. Patrząc za pana, to normalnie sobie ja jak mi? Mówiła mi mieć Miki, że z ją normalnie. Kiedyś był za normalnie w kajdanie, ale normalnie to się od mamy, że go rozkolić, ale ty tak byli mieli, że go normalnie wypuścili. <laughs> Jakby nie było, będzie by bardzo miło. Dobra, co tam jeszcze powiesz? Ja nie wiem, w razie klimacie, ty pożę każdy coś powiedzieć może, nie? Tak potem pani wytanie. pochodzimy dwa tygodnie, a potem panie, opuszczę i się normalnie wezmę w kościele. <laughs> jak się normalnie <laughs> zamienisz waniele. <laughs> Dobra, pan teraz witamy w czekacie. Witamy w przekazie, chłopaki, nie róbcie draki, pójdźcie to normalnie na internet, pająk Spiderman normalnie dalej rozrabia. Jakby nie było, będzie bardzo miło, ktoś zostanie w zęby, to niech go nie boli, bo jest nowy solid.